Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności wybiera czołowych, najbardziej utalentowanych polskich studentów. To oni promują Polskę.
It's a great initiative. The foundation does a great job. We're pleased and proud to be part of the internship initiative here in Poland and as part of the foundation.
W 2011 roku miałam przyjemność uczestnictwa w trzymiesięcznym stażu organizowanym przez PAII. Zdobyłam nową wiedzę nie tylko w zakresie finansów i rachunkowości, ale także miałam możliwość zaobserwować, jak wygląda praca w międzynarodowej korporacji.
It was great cultural impact. I also learned self-confidence and being able to cope in an international working environment.
Proszę Państwa, inaugurując dziś czwartą już edycję Polsko-Amerykańskiej Inicjatywy Stażowej, chciałbym, abyśmy sobie uświadomili, iż jest ona cząstką całego pasma dobrych zdarzeń, jakie miały miejsce w relacjach między Polską a Ameryką.
Wysyłamy na praktyki wakacyjne do Stanów Zjednoczonych 14 młodych i utalentowanych polskich zawodowców. Wszyscy czekamy na cuda, jakie macie dla nas w zanadrzu.
Aplikowałam na ten staż, ponieważ jest ściśle związany z moim kierunkiem studiów. Na Politechnice Wrocławskiej uczyłam się programować sterowniki, teraz będę mogła to robić w prawdziwej fabryce.
Myślę, że staże zagraniczne z tego programu są ogromną szansą. Stres jest, trud, ale wyniki mogą być niesamowite.
Jadę do Seattle, do Boeing Company.
Polish-American Internship Initiative jest super inicjatywą skierowaną do polskich studentów, która daje niebywałe szanse na zdobycie doświadczenia.
W ramach uniwersytetu działam w kole naukowym robotyków. Razem z kolegami wspólnie konstruujemy roboty, jeździmy na zawody. Na staż jadę do Cranberry Township w Pensylwanii. Będę pracować w firmie, o której większość ludzi może tylko marzyć i naprawdę doceniam tą szansę, którą dostaję.